Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy kolejne okienko w kalendarzu adwentowym. Dzisiaj to będzie 21. No to otwieramy. Wow. Takie misie. A wiem, ciasteczka, no, ciasteczka, pierniczki adwentowe. A jutro tu 22 mamy tutaj. A mamy już choinkę. Brałam dzisiaj. Sobie tak wygląda. Tak wygląda w ciemności. Tam oczywiście wyje. No to łapkujcie, komentujcie do naszego odcinka i cześć! Do jutra!